Zależało nam, żeby zająć po tej rundzie czwarte e, miejsce i przystąpić właśnie do fazy play, play-off tego e, miejsca, więc e, no, staraliśmy się, żeby e, zdobyć ten mecz tak jak w, w każdym. Niestety dzisiaj troszeczkę nam nie szło, e, mieliśmy rano ciężki e, trening, może przez to też e, troszkę mieliśmy, czuliśmy go e, w nogach. E, tak naprawdę teraz myślimy już o tym kolejnym spotkaniu i, e, i na pewno zrobimy wszystko, żeby znaleźć się w pierwszej czwórce i myśleć o kolejnych spotkaniach.
Something about the, the playoff games. Uh, for us, it was uh, actually not one moment uh, the problem about the, about the opponents. I think um, all the opponents are in the same level. I mean, if I play Jastrzębie or if I play Gdańsk, top teams with top players, my guys, they know this, and they know that uh, we have to fight for each ball, for each centimeters there on the court, and we're gonna do it uh, for sure in these games.
Myślę, że kończymy bardzo trudny regular season. Od czterech miesięcy gramy co trzy dni. Myślę, że to jest normalne, że w momencie, kiedy nie możemy zmienić naszej pozycji w tabeli, to jest normalne próbować odpocząć przynajmniej dwa sety. I bo naprawdę większość z nas jest bardzo zmęczona i to widać na boisku. I powtarzam, mi się wydaje, że chłopacy, którzy mieli okazję grać dzisiaj, dali z siebie maksa.